Siema ziomy, ziomeczki, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy, jak pokonać długorękiego paręcznika w grze Sekiro. Pierwszy raz jak spotkasz się z tym przeciwnikiem, może wydawać się, że jest to bardzo ciężki przeciwnik, ponieważ jest bardzo szybki, agresywny i cały czas atakuje nas. Prawda jest taka, że jest to jeden z najłatwiejszych, jeżeli nie najłatwiejszy mini-boss w grze. Posiada bardzo mało równowagi, czyli szybko go możemy zabić. Poza tym często możemy do niego się skradnąć. Jeżeli chodzi o jego ataki, są bardzo łatwe do odbicia i bardzo łatwo jest wiedzieć, co on będzie robił, bo w kółko to same combo robi. Jak jego ataki działają to pierwsze cztery szybkie ataki, mała przerwa, pięć szybkich ataków, mała przerwa, jeden atak, przerwa, cofa się do tyłu i próbuje cię charge'ować atakiem, którego nie można zablokować. W tym momencie podskakujesz, lądujesz mu na głowie i dwa razy mieczem. I znowu cztery ataki, pięć ataków, jeden podskok, lądujesz na głowie. Dwa, trzy razy to zrobisz i jest po gościu. Także zapamiętajcie sobie rytm jego ataków. Powinieneś być w stanie zabić tego przeciwnika w poniżej minuty przy użyciu tego sposobu. Nie zapomnij, jeżeli ci pomogło, dać łapkę w górę. Na razie.